Tak, w skrócie, tak jak Alicja powiedziała, moja organizacja prowadzi Mapuj Pomoc. W ramach Mapuj Pomocy my staramy się zweryfikować, czy też sprawdzić, jakiego typu organizacje działają w różnych częściach Polski pomocowych, zarówno działania edukacyjne, humanitarne, żywnościowe itd. I trochę w związku z tą naszą działalnością, bo na co dzień faktycznie u mnie teraz zespół pięcioosobowy mapuje, sprawdza i współpracuje, zaczęły się do nas zgłaszać różnego typu instytucje o takie lekkie doradztwo. I mówiąc szczerze, jeszcze 2 tygodnie temu, jak rozmawiałyśmy razem z Alicją, to ja dzisiaj miałam mówić o zupełnie innym projekcie, bo w międzyczasie, już nie będę mówiła o nazwach, w każdym razie zgłosiła się jedna z organizacji, która chciała dotrzeć w ramach lata w mieście do, no tak naprawdę prawie, że do 100 tysięcy dzieci i mieliśmy prowadzić regranting, ale w międzyczasie w ciągu tych 2 tygodni okazało się, że jednak nie będzie to możliwe. Natomiast wyłoniły się z tego jednak pewne pozytywne rzeczy, bo w ramach rozmów z PCPM-em, UNICEF-em, <laughs> jakby mam takie poczucie, że wreszcie zobaczyłam, w jaki sposób miasta mogą faktycznie realnie starać się o środki. I teraz najpierw powiem takie krótkie podsumowanie, a później o kilka innych rzeczy. Po pierwsze, to co przed chwilą mówił Laurat i może nie powiedział tego aż tak bardzo bezpośrednio, tak zupełnie serio, w tej chwili UNICEF nie ma wystarczająco pracowników na to, żeby dotrzeć do tych małych miast. I oni faktycznie będą się starać dotrzeć do jak największej puli dzieci, ale umówmy się, rozpoczęli od tych największych municipalities, znaczy miast, właśnie dlatego, że tam po prostu za pomocą jednego kontraktu mogą dotrzeć szerzej. I tak dlatego między innymi to podpisywali z Warszawy. W ramach takiego kontraktu, Laurat miał rację, podpisują i robią takie jakby szerokie spektrum działań. Na przykład w Warszawie 3/4 tych działań idzie de facto finansowanie na mopsy i różnego typu pomoc i wsparcie, nie wiem, 500+ dla osób i tak dalej. I jedynie jakiś fragment tych działań idzie na lato w mieście. Plus jest taki, że jak już się podpisze kontrakt i faktycznie Państwa zachęcam, a myślę wręcz, że UNICEF będzie teraz szukał partnera na redystrybucję takich grantów do mniejszych miejscowości. My też jesteśmy właśnie w ramach takich kontaktów. To fajnie jest podpisać taki grant, natomiast on zwykle daje tylko takie bazowe finanse. Na przykład w Warszawie umożliwi to na pokrycie kosztów wyżywienia oraz podstawowej opieki dla nauczyciela. Co dalej? I tu właśnie druga rzecz, to co mówiła pani Ewa z PCPM-u, faktycznie w ramach PCPM-u oni są otwarci na wszystko. W momencie, kiedy ma się dofinansowanie na podstawowe rzeczy, zarówno środki na sport, jak i na dodatkowe zajęcia, jak i na język polski, można się w PCPM-ie starać. I byłam w kontakcie z kilkoma miastami, które mówiły: o Jezu, Pani Moniko, nie no, przecież jak my wyrzucimy to wszystko, to będzie to ogromne finanse, na pewno się nie zgodzę. Ja mówię, słuchajcie, piszcie, bo na to faktycznie są przeznaczone środki. Tylko wystarczy, tak jak Ewa mówiła, po prostu dobrze zabudżetować per dziecko jakiś wydatek. I jeśli to będą zajęcia sportowe i język polski, to wiadomo, że to są dodatkowe, że język polski nie jest za darmo, to będą wyższe środki per dziecko, ale z większą liczbą ważnych zadań. To jest druga rzecz, <laughs> której się dowiedziałam, więc polecam. Natomiast my jako Mapuj Pomoc w tej chwili prowadzimy dwa zadania, znaczy dwie już takie bardzo poważne negocjacje, tylko o nich właściwie to pewnie za jakieś 2 tygodnie, pewnie Alicja, jak będziesz robiła spotkanie, to już będę mogła więcej powiedzieć, bo będą środki na to i to będą, i my jako Mapuj Pomoc będziemy kierować je do mniejszych miejscowości, poniżej małych i średnich, czyli poniżej 100 tysięcy, więc wszystkie metropolii odpadają, gdzie będziemy mieli fundusze po pierwsze na klubiki, czyli zarówno organizacje pozarządowe, domy kultury, świetlice środowiskowe będą mogły się do nas zgłaszać po to, żeby tworzyć coś jak przedszkola, tylko no w sensie przedłużone klubiki, czyli do 15 osób w grupie, również z nastawieniem na integrację. Więc w tym wypadku, jeśli nawet w Cieszynie mamy 100 osób i tam będzie tylko jeden klubik albo też dwa, to będzie dla nas interesujące, bo chcemy, żeby właśnie było równy dostęp do jakościowej edukacji czy też opieki.
Dzięki.
To jest jedno, świetlice, i drugi regranting, który już szykujemy, który będzie odpalony, mam nadzieję, najpóźniej w połowie lipca, to będzie dofinansowanie dla wszystkich małych, lokalnych inicjatyw, które wspierają matki oraz dzieci uchodźców w różnorodny sposób. Od redystrybucji darów, od zbierania ubrań, po, no właśnie, po jakieś działania drobne, psychologiczne albo, nie wiem, przy punktach recepcyjnych.
Czyli przepraszam, ja
Tak.
jako prezydentka Bielska Białej mam tam Stowarzyszenie Przyjaciół Bielska Białej, w którym działa Grażyna Staniszewska, jedyna kobieta przy okrągłym stole. Taka, jak widzicie zdjęcia z okrągłego stołu, to jest tam jedna kobieta w wściekle różowym kostiumie, takim różowym, i to jest Grażyna Staniszewska. I ona prowadzi od lat fajne stowarzyszenie, które pomaga Ukraińcom. I powiedzmy, że ma tam grupę Ukrainek, które chcą, nie wiem, gotować, może już nie tylko pierogi i barszcz, no ale chcą gotować i chcą przy okazji mieć jakieś zajęcie, trochę na tym zarabiać, mieć zajęcie dla dzieci.
Dzieci trochę im pomagają kroić, a potem degustują, ale przy okazji mają też jakieś zajęcia z polskiego albo z czegoś innego. Czy to też jest coś takiego i ta mała inicjatywa się łapie na taki regranting?
A to zależy, a co byś chciała pokryć w ramach tego regrantingu wtedy? Bo coś, na co my się skupiamy, chcemy skupić, to koszty koordynacji, koszty informacji oraz ewentualnie jakiegoś jednego, dwóch, trzech ekspertów, czy też którzy mają być w danym punkcie, jak i, no właśnie, jeśli w ramach takich zajęć to jest integracja, gdzie są potrzebna zakup produktów, to tak.
No. Tak.
Jeśli jest jedna z tych Ukrainek zatrudniona jako koordynatorka wszystkich działań, to tak.
Super, dokładnie tak.
Chodzi o to, żeby właśnie te wszystkie lokalne inicjatywy, które do tej pory były prowadzone wolontariacko, a są istotne społecznie lokalnie, żeby miały dofinansowanie.
Czyli nawet jeżeli poza Grażyną Staniszewską i jej Towarzystwem Przyjaciół Bielska Białej jest jeszcze dwie inne w okolicy, jakieś grupy inicjatywne, ale nie mają organizacji, tylko to jest grupa, powiedzmy, kobiet.
Przy grupie, tak, przy grupie inicjatywnej będziemy podpisywać umowę na zlecenie z daną osobą, czyli jakby nie podpisanie umowy z organizacją, tylko z konkretną osobą.
No właśnie. Okej.
I wtedy comiesięczne wypłacanie środków. Więc chcemy to podzielić na dwa rodzaje, tak żeby właśnie te wszystkie grupy nieformalne, natomiast prężnie działające miały możliwość wzięcia udziału w takim projekcie.